Gierką, jaką zajmiemy się, jest gierka Zombie Games. Gra, w której naszym celem jest rozegranie Igrzysk Olimpijskich, jednak za pomocą zombie. Jest trochę dziwne, jest trochę to odmiana, ale gierka naprawdę jest bardzo fajna. Bardzo denerwującą rzeczą jest tutaj to, że gra jest bodajże w języku hiszpańskim, aczkolwiek i tak można się domyśleć i po prostu o co chodzi i po prostu w nią normalnie grać. Mam tutaj 6 trybów gry, tak jakby 6 konkurencji, w które musimy się zmierzyć. Jest to bieg na 100 metrów, bieg na 400 metrów, rzut kulą, rzut oszczepem, jak to się nazywa, kurde, przepraszam, zapomniałem, skok w dal oraz skok przez płotki. To, co widzicie teraz na ekranach, to są fragmenty tego, jak wygląda ta gierka. Moim zdaniem jest naprawdę fajna, a sterowanie w tej grze jest naprawdę, naprawdę mega, ponieważ nic się nie trudzimy, a sterujemy i można się naprawdę w to wciągnąć. Sterowanie odbywa się za pomocą dwóch przycisków, dzięki którym po prostu biegniemy szybciej, oraz jednego, który się pojawia ewentualnie w jakichś tam konkurencjach, powiedzmy na przykład pojawia się w skoku w dal, w rzucie oszczepem, rzucie młotem, lub rzucie skoku przez płotki, że tak to się nazywa, nie wiem. No ale pojawia się bardzo często. Gierka przykuła moją uwagę, ponieważ no, takich gier olimpijskich, gdzie jednak jest parę tych konkurencji olimpijskich, w sklepie Play znajduje się bardzo, ale to bardzo mało takich dobrych gierek. No i po prostu naprawdę jest to fajna gierka. Mamy tutaj oczywiście tryb rozgrywki taki, że są fazy takie, nie wiem jak to nazwać, fazy grupowe, potem jakby półfinał, no i w ostateczności finał i na końcu możemy dostać za wszystko medale. Potem oczywiście jest jakaś klasyfikacja tego wszystkiego, ale medale dostajemy. Gra jest naprawdę moim zdaniem fajna, dlatego jeśli lubicie Igrzyska Olimpijskie, no a teraz no jednak każdy staje się tym fanem sportu na czas Igrzysk Olimpijskich, no to bardzo serdecznie Wam ją polecam, ponieważ no troszeczkę się natrudziłem, żeby ją znaleźć. No w ogóle jest jeszcze chyba ta gra w wersji beta, ale będziecie mieli do niej oczywiście link w opisie. No i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Gra jest naprawdę mega, dlatego no co, pobierajcie, po prostu pobierajcie. Stickman Base Games Summer Edition jest to gierka, która niewątpliwie również nawiązuje w bardzo dużym stopniu do Igrzysk Olimpijskich. Jest to gierka, w której mamy wiele różnych konkurencji, tak jak w pierwszej w tym zestawieniu, olimpijskich oczywiście. Mamy tutaj między innymi w tej podstawowej wersji, nie premium, wszystko za darmo, bo jest również wersja premium, w której to mamy więcej po prostu konkurencji. Mamy takie konkurencje jak powiedzmy bieg na 100 metrów, bodajże pływanie również na 100 metrów, Łucznictwo i skok przez płotki oraz skok w dal. Sterowanie oczywiście w tej grze odbywa się bardzo, ale to bardzo podobnie jak w pierwszej, w tym zestawieniu. Wiem, że się powtarzam, ale podobnie się odbywa. Również mamy dwa przyciski, dzięki którym po prostu biegamy jakby lub pływamy. I jeden do skakania, bądź w sumie tylko do skakania. No i różnicą w tej grze jest to, iż startujemy sami. Nie mamy tutaj żadnych przeciwników. Startujemy sami, tak jakby na czas. Za wszystko oczywiście dostajemy pieniążki, no co jest zawsze fajną, fajną rzeczą, bo jednak wtedy się ta gra mniej po prostu nudzi. I to jest niewątpliwie zaleta w porównaniu z powiedzmy grą pierwszą, którą wam dzisiaj pokazałem. Pływanie odbywa się również na podobnej zasadzie jak bieganie, po prostu mamy tak jakby, powiedzmy, że jeden przycisk kieruje prawą ręką, a drugi prawą stroną ciała, prawa noga, prawa ręka i drugi lewą stroną ciała. I tak samo jest w przypadku biegania, tak jakby sterujemy i na zmianę przyciskając to po prostu płyniemy, płyniemy szybciej. Niewątpliwie dużą zaletą jest tego również tej gry również jest sklep, ponieważ za zarobione pieniążki możemy sobie kupować różne akcesoria do naszego stickmana, naszej postaci tak jakby. Możemy kupować między innymi czapki do pływania, różne, naprawdę jest tu tak wiele kolorów, że po prostu, i nie tylko kolorów, bo również wzorów, że po prostu no gra jest fajna, naprawdę fajna. Są tutaj również inne rzeczy, powiedzmy na przykład próg startowy, start block, tak to się nazywa, różne ubrania i tak dalej, i tak dalej. Strzelanie odbywa się nieco inaczej, ponieważ tutaj wystarczy palcem przejechać, tak jakby w tył i przez to celując do tarczy. Gra jest moim zdaniem naprawdę fajna i zasługuje na pobranie. Ja osobiście się w nią dosyć wciągnąłem, no i po prostu polecam ją Wam, tym, którzy chcą gierki olimpijskie.
A więc nieco na odmianę piłka siatkowa, 3D, jak to tłumaczy nam sklep Play, bądź po prostu volleyball, bo tak nazywa się ta gra. No i tak, na początku wybieramy sobie naszego awatara, ale jednak jest to zmiana bardziej symboliczna, ponieważ tutaj nie zmieniamy zbyt wiele rzeczy w jego wyglądzie, na początku przynajmniej, bo mamy po prostu za mało pieniążków do tej zmiany. Możemy oczywiście i mając te więcej pieniążków kupować sobie nowe stroje, no, nawet oczy, kolory nowych oczu, więc powiedziałem, ale dobra, kolor skóry, no i włosy. Następnie wybieramy sobie kraj, narodowość, dla której będziemy grali oraz nasz nick. W moim przypadku będzie to mój nick z YouTube'a.
No i tak, mamy tutaj tryb trening, tryb My Team i skill. Skille, no to oczywiście wiecie, tam ulepszenia różne tak, żeby nam gracz grał, no a resztę to raczej nie trzeba tłumaczyć. Jednak najważniejszą rzeczą są moim zdaniem sezony. Tak, są to pojedyncze mecze pomiędzy różnymi drużynami. No i co wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć o trybie multiplayer. Tak, multiplayer odblokowujemy poprzez wygranie jakiegoś turnieju, tego co macie przed waszymi oczami mieliście chwilę temu. No i po prostu możemy jakoś grać multiplayer. Oczywiście jeszcze go nie próbowałem, ponieważ no po prostu jakoś chciałem od razu nagrać ten filmik szybko, a nie próbowałem jeszcze trybu multiplayer. No i tak się prezentuje sam gameplay, to co widzicie teraz na ekranach. Moim zdaniem jest to naprawdę fajna i wciągająca gierka, bardzo prosta, aczkolwiek no nie jest ona jakoś tak bardzo prosta, źle się wyraziłem, ona nie jest bardzo prosta, ponieważ no jednak trzeba tutaj troszeczkę skupienia i w ogóle wprawy, no bo jednak sterowanie za pomocą palca, tylko i wyłącznie niby ruszanie palcem, to jednak nie jest taka łatwa sprawa wbrew pozorom. Tenis 3D, gierka, która bardzo przykuła moją uwagę już jakiś czas temu, ponieważ bardzo fajnie i przyjemnie się w nią gra. Możemy na początku wybrać sobie naszą płeć oraz gracza, którym będziemy grali przez całą rozgrywkę, tak jakby. Możemy być kobietą bądź mężczyzną. No tak, możemy być kobietą albo mężczyzną, tylko tyle powiem. No i sobie wybieramy sobie tego gracza, no i następnie bardzo się to przekłada na to, jak będziemy grali, ponieważ będziemy grali albo z kobietami, albo z mężczyznami. Na początku za pieniążki, które dostajemy, możemy sobie dać je na jakiś turniej. No i jeśli dobrze nam pójdzie, to po prostu zarobimy dosyć dużo tych pieniążków, dosyć więcej po prostu. No i mamy dwa tryby rozgrywki. Jest to tryb właśnie turniej oraz tryb taki jakby tryb single player, po prostu pojedyncza rozgrywka. Fajną udoskonaleniem jest również tutaj sklep, gdzie możemy kupować sobie różne akcesoria do naszego awatara, właśnie za zarobione w turniejach pieniążki. Sam gameplay prezentuje się bardzo, ale to bardzo fajnie, ponieważ jest to również, tak jak w przypadku volleyball gierki, sterowanie tylko i wyłącznie za pomocą ruchów palcem, tylko palcem. Jednym palcem możemy grać, prawda? I mamy do wyboru trzy korty, prawda? Tam ten, kto się bardziej zna w tenisa, to ogarnia te korty. Ja nie jestem w tenisie akurat jakimś znawcą. No i po prostu tak wygląda chociażby jeden z tych kortów. No i po prostu gra moim zdaniem jest dosyć trudna. Naprawdę ona, no trzeba się w nią wciągnąć, trzeba ją troszeczkę bardziej ogarnąć, ale jak już się ogarnie, no to będzie miło się gra. Jednak na początku jest bardzo, bardzo trudna rozgrywka, ale serdecznie po prostu wam ją polecam, no bo gra potrafi wciągnąć, no a ci, którzy lubią tenis, no to będą naprawdę. Wybieramy płeć, potem kraj. I co to za gierka? Jest to gierka której po prostu możecie nie kojarzyć. Sorry. Na początku wybieramy płeć, potem wybieramy naszą narodowość. A co to za gierka? Jest to gierka fencer, gierka szermierka. Jest to szermierka. No i powiem Wam szczerze, naprawdę bardzo fajnie zrobiona gierka. Aż się dziwię, że tak mało jest jej pobrań. No i co my tu mamy? Trzeba powiedzieć po pierwsze, co my tu mamy. Mamy tryb camping. Nie wiem, czy to się też czyta, ale mamy taki tryb oraz turniej. Inne pierdoły to są bardziej takie poboczne rzeczy. Na przykład ulepszanie naszego awatara, jego umiejętności, tak jakby. Oraz tam kupowanie, znaczy no to w sumie jeszcze nie jest takie poboczne, to jest akurat fajne. No i całą grę towarzyszy nam jakiś taki starszy pan i on nam trochę pomaga. No ale mniejsza z tym. Więc tak, mamy tu różne, różniaste kraje, w których to mamy tryby te camping właśnie oraz sklep. Sklep jest bardzo fajny, ponieważ tutaj za kolejne levele tak jakby dostajemy do odblokowania nowe ubrania i różne takie pierdoły, powiedzmy, mamy tu ubrania, mamy tu maskę, mamy tu spodnie, flagę naszą tak jakby w tle nawet oraz szpadę i nie wiem, szablę, broń. Ja się nie znam naprawdę na tym, więc bardzo Was przepraszam, jeśli ktoś się interesuje z Was szermierką. No i tak, możemy szczerze powiedzieć, że gra jest nie tylko dla ludzi lubiących szermierkę, od razu pamiętajcie o tym, ale dla każdego. Mam tu również turniej, który, no turniej jak turniej, prawda? Wygrywamy z ludźmi i dostajemy za to jakiś pucharek. Z randomowymi jakimiś ludźmi, nie mam pojęcia, jak to działa. Co muszę jeszcze powiedzieć o tej grze? Jest naprawdę pięknie zrobiona graficznie. Mamy tu nie tylko zwykłe rozgrywki pomiędzy graczami, ale również takie, powiedzmy, treningi, które polegają na przykład, jak to widzicie na ekranie teraz, na dotykaniu odpowiednich przycisków, na zmianę, no i po prostu w ten sposób trenujemy tak jakby szybkie reagowanie na otoczenie, na przeciwników i na całą jakby rozgrywkę. To jest po prostu trening, prawda, trening. Jednak sama walka pomiędzy innymi zawodnikami prezentuje się troszeczkę nieco inaczej. No, moim zdaniem naprawdę ładnie. Te mapy, na których się to odbywa, wszystko są naprawdę, naprawdę piękne. Bardzo ładnie zrobione. No i oczywiście sterowanie wszystko się odbywa w trybie 2D, ale naprawdę gierka, szacunek, szacunek dla twórców, ponieważ no, jest mega ładnie zrobiona, naprawdę ładnie zrobiona. Tyle tych map, ja się strasznie jaram tym, ale naprawdę jak zobaczyłem tą grę, pomyślałem sobie, jejku, ona ma tyle pobrań, już zobaczyłem, nie wiem, bo albo ja mam coś zepsutego, albo ona ma tylko tyle pobrań. Nie będę wam mówił, bo się zniechęcicie do tej gry czy coś w tym rodzaju, ale będziecie mieli oczywiście link w opisie, no ale po prostu was zachęcam, serdecznie was zachęcam. No a teraz...
Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Wam się spodobał, że zostawicie jakiegoś kciuka w górę, pozytywny komentarz, no i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Zapraszam Was do oglądania pozostałych moich materiałów, no i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Tak więc, cześć!